Kiedyś myślałem, jak stałem na ulicy, że ta muzyka trafi do większego grona, że tam jest tak wiele cennych wiadomości i spostrzeżeń, a jednak ten chłam, ten taki prymitywny przekaz, to tak zwane mainstreamowe źródło, z którego młodzi ludzie czerpią, jest tak wielkim narzędziem do manipulowania i kreowania mód, że czasami po prostu się zastanawiam, czy człowiek wychowany na Marku Grechucie i na wielu ikonach z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych polskiej sceny muzycznej, czy taka osoba wychowana w tym nurcie, tworząca coś nie do końca na wzór, ale która się inspiruje, która wkłada i lirykę, i trochę rocka, i trochę klasyki, i trochę folku, czy taka osoba tutaj może żyć godnie? Czy to, co tworzy, będzie znajdowało odbiorcę? Czasami się poddaję, bo wydaje mi się, że to, co tworzymy, powinno zarażać znacznie więcej osób niż, niż to ma miejsce w obecnej chwili. Może ten trend się zmieni. Może jednak ludzie będą szukać coraz częściej jakiejś głębi, będą zwracać uwagę właśnie na słowa, nie tylko na pocięte klatki, na modnych, wystylizowanych ludzi, którzy odbiegają na co dzień w życiu takim realnym od tego, co się pokazuje i uwypukla poprzez szkiełko. No może wrócą, wrócą czasy głębi, czasy literatury, poezji, chociaż się nie zanosi. Chociaż się nie zanosi, ale kto wie, czas, czas to zweryfikuje.
Nie słyszałem o tym panu. Czy może gdzieś tam kiedyś mi się coś tam przeszło, ale tak, setki innych. Ale zaczęło mi coś wyskakiwać na YouTubie o nim. Spójrzmy. Co ma on do powiedzenia tutaj? Bardzo ładnie się zaczyna. Jak na mój gust oczywiście.
Helena Marusarzówna, Tarnów, więzienie tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok. Tak bardzo nas zmieniło to więzienne życie. Tak nauczyło wszystkiego, wszystkiego.
No, życie w więzieniu na pewno dużo uczy nowych rzeczy.
Taką treść ogromną mają słowa dzisiaj. Daj nam, Panie, chleba naszego powszedniego.
Ale daj nam chleba naszego powszedniego. Do dzisiaj dla, mam wrażenie, coraz większej ilości ludzi staje się aktualne. Sądząc po tym, jak jako społeczeństwo całościowo ubożejemy. Wiadomo, że ci u góry, uszczuplające im się finanse i tak dalej, zamiast najnowszego Mercedesa kupi sobie rocznego, czy tam dwuletniego, taka różnica, a dla tych na samym dole, no cóż, zamiast chleba, nie wiem, bułkę kupi, tylko że chleb mu starczy na dwa trzy dni, a bułka na ile starczy? Na pół dnia można przeżyć? No, zobaczymy dalej.
Zbaw nas od złego, bo Ty wiesz o wszystkim. Wina nasza ogromna, żeśmy Polakami. Jeśli dzień zmartwychwstania ojczyzny jest bliski, prosimy Cię gorąco, daj, niech doczekamy.
No, czy ten wiersz jest też aktualny? Biorąc pod uwagę to, że jak to nasi politycy szczerze yy, mówią w kuluarach zostali nagrani, że państwo polskie jest tylko teoretyczne, no to tak, obyśmy doczekali.
Jest, jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz oknie. Jest, jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz oknie.
Ja to interpretuję tak, że jest na świecie taki dom, czyli Polska, jak jesteśmy gdzieś na obczyźnie, nie u siebie, niby układamy sobie życie za granicą, ale jest na świecie taki dom, czyli nasza ojczyzna, nasza Polska, w którym stoisz w oknie jak matka i wyczekujesz swoich dzieci, bo tylko tam, w swoim rodzinnym domu możesz czuć się naprawdę u siebie, możesz być blisko z osobami, które są ci podobne, które wyznają takie wartości jak ty, kierują się podobnymi. Wiadomo, że nie może być jota w jotę lustrzane odbicie, ale ogólnie podobnymi wartościami i celami jak ty. Także dobrze jest wierzyć, że jest na świecie taki dom.
Ostatni bastion padł. Paranoja i słabość małych ludzi pokazała twarz.
Oj, jakie to aktualne. Może się odnosi do jakichś przeszłych wydarzeń, ale teraz, przez ostatnie lata, co żeśmy mieli na ulicach? Wystarczyło włączyć wiadomości, wystarczyło włączyć radio gdzieś i człowiek miał wrażenie, że jak wyszedł na ulicę, to się o trupy potykać się musiał, o trupy by się zabił, trzeba było się chować po kątach, gdzieś, nie wiem, najlepiej kanałami chyba chodzić, żeby tych trupów na ulicach nie widzieć. Od tej zarazy, najmodniejszej na świecie ostatnio.
Ostatni bastion padł. Przebili jedno serce, ale ja nie przestanę grać.
No właśnie, wielu ludzi złamało się, uwierzyło, nie wiem, brak wiedzy, to chyba nie zła wola, raczej brak wiedzy i takie małostkowe fobie swoje wylewało na tych, co odważyli się pomyśleć, którzy odważyli się w ogóle zadać pytanie pod wątpliwość, poddać tak czysto ludzko po prostu, że się dowiedzieć z różnych stron wiadomości, a nie tylko, że ktoś tam zadecydował, że o, jest tak i tak, to już jakby Bóg orzekł i musisz wierzyć bez, bez żadnego y, pomyślunku, bez zadania pytania. Nie, nie dlatego, że ty tak uważasz, tylko dlatego, że ktoś powiedział, to już ty tak uważasz. Masakra.
Kochana ojczyzno, czas przewietrzyć swe pokoje, przetrzeć stary kurz. Zdejmij maskę z głów posłańców.
Z głów posłańców, z głów polityków, bo oni zawsze tylko w maskach.
Słuchaj pieśni swego ludu, a nie kukieł karłów i sługusów zza dalekich mórz. Słuchaj pieśni swego ludu.
Czy tu trzeba coś tłumaczyć? Kto nami rządzi od lat? Polacy dla Polaków? Czy tylko posłańcy, którzy inne interesy załatwiają, innemu służą?
Ja ci przecież dobrze życzę. Nie rozliczam cię. Nie chcę wiedzieć, z kim ty byłaś, z kim chcesz być, ty lepiej wiesz. Ciężko tańczyć, gdy dwóch prowadzi. Trójkąt ostre rogi ma. Ja nie kreślę takich figur. Cenię sobie prosty świat.
No właśnie, tych dwóch prowadzi, gdzie jedno mocarstwo obok, z lewej, z prawej, gdzie się rządzą i prowadzą nas na swoją stronę. Zagarniają nas, to bydło zagarnia, każdy chce do swojej zagrody, żeby z niego czerpać, doić albo golić nas. Prowadzą w jedną, w drugą, tak upraszczając, bo może być trójkąt jeszcze więcej.
Proszę Polsko, nie umieraj, bo za dużo nas swoje życie ci oddało, aby płomień zgasł.
No to jest mocne moim zdaniem. Tylu naszych przodków walczyło o Polskę, o Polskę w rozumieniu tego skrawka ziemi i ludzi na nich żyjących, żebyśmy mogli żyć wolnie, żyć po swojemu, według naszych wartości i działać każdy na każdego wokół dla, dla dobra naszego wspólnego. No i co? Zginęli i, i co? I jak szybko oddaliśmy to? Co się teraz dzieje? Czy te wszystkie decyzje na górze to są dla dobra naszego tu wspólnego? Czy my jakieś korzyści z tego odnosimy? Jakie korzyści? Jakie korzyści strefy czystego powietrza dają nam tu Polakom? Że czyste powietrze, ludzie. Poczytajcie, ocknijcie się i jak chciałby ktoś dyskutować, czy polepszą w jakiś sposób, nie wiem, powietrze dla naszego zdrowia, to oj Boże, to możemy rozmawiać o świętym Mikołaju i krasnoludkach dalej. Co, jaki prezent dostaniemy i że duszki mannę z nieba będą przynosić za nic.
Proszę Polsko, nie umieraj, nie zamykaj drzwi. Twoim dzieckiem zawsze byłem, chociaż pot i łzy. Proszę Polsko, nie umieraj, z kolan można wstać. Ponoć wiara czyni cuda, no to wstań i walcz. Proszę Polsko, nie umieraj, nie sprzedawaj się. Pod latarnią źle się stoi, a tyś damą jest.
Tak, dokładnie. Stoimy jako Polska pod latarnią, jak ta prostytutka, którą każdy może kupić. Polska jest damą, ale Alfonsi postawili ją pod latarnią. I wygląda jak ten dom, w którym Witek tu siedzi. A ta dziewczynka? Nadzieja, która może, wiara czyni cuda, która może się odrodzić. Cóż, wierzmy, no ale wierze chyba trzeba też pomóc w jakimś fizycznym wymiarze. Samo się nic nie zrobi.
Jest! Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz w oknie. Jest! Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz w oknie. Proszę Polsko, nie umieraj, nie sprzedawaj się. Pod latarnią źle się stoi, a tyś damą jest.
Jest, jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz oknie. Jest, jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz oknie.
Piękne. Wielokrotnie musiałem przerywać, bo serce zaciskało. Piękny Witku. Nie znałem gościa. Dowiedziałem się o nim tak naprawdę, zacząłem słuchać, jak, jak pojawiła się informacja o jego śmierci. Żałuję. Nie da się wszystkiego znać, wiadomo, ale żałuję, bo żałuję i się zastanawiam. Zdrowy chłop nie wyglądał, jakby leczyć się miał na coś. I samo ten fakt, że nie podali od razu jakaś, nie wiem, może można mieć jakąś wstydliwą chorobę, no ale można mieć wstydliwą chorobę, nie wiem, nie znam się na tyle. Może mi ktoś odpowie, można mieć na tyle wstydliwą chorobę, żeby nie chcieć jej o niej powiedzieć, wyglądać zarąbiście, zdrowo, silnie i przez tą chorobę nagle tak w ciągu, nie wiem, ułamka se chwili, cyk i cię nie ma? Ech, nie wiem, jestem tylko prostym człowiekiem. Ale sam fakt, że nie podali, daje do myślenia. Skoro nie podali tak normalnie od razu, tak, no zginął ten i ten, znamy go, jakaś medialna postać, zginął w wypadku, leczył się wiele lat na serce, na raka, no to gdzieś tam z tyłu głowy może być myśl, że może się zdarzyć. A tu wystarczy pooglądać niedawne jego nagranie czy coś. Wygląda na jakiegoś słabego chociaż. To już każdy musi sam pomyśleć, bo to, co powiedzą później, to jak nie powiedzieli od razu, to to, co później będzie wygodnie ułożone, to, no, to już kto będzie chciał uwierzyć, to uwierzy. Zobaczymy. W każdym razie słucham jego wywiadów, patrzę na jego twórczość, oglądam w internecie jego występy i jak wielu aktorów z przeszłości, z którymi się człowiek wychowywał, słyszę o ich śmierci, no to gdzieś tam zawsze jakiś żal jest. No żal po pierwsze jak człowieka, jak każdego i żal, że cząstka naszego, naszej historii też odchodzi. A tu gościa nie znałem, ale teraz poznając jego twórczość czuję jeszcze większy żal niż, niż na tą wiadomość, że już go nie ma, niż na tych, których znałem, w cudzysłowie oczywiście, w przeszłości. I co? To tyle, jeśli chodzi o ten utwór. Żegnaj, Witku, i do zobaczenia, bracie.